Siemaneczko, z tej strony mister Morphy, a to jest gra Battlefield for Free Online, czy coś ten deseń. A tutaj sobie popykam dzisiaj zwiadowcą, zwiadowcą dzisiaj trochę. Może mi się uda upolować kilka główek. Oby tak. Byłoby ciekawie. Nie sądzicie? O Jezu, jakiś lag. O Jezu. Nawet nie wiem, skąd dostałem, ale to jest normalka. Tutaj. Tu jest większa rozwałka niż w zwykłym e, tym. Ja mam w tej chwili snajperkę S V D. To jest jedna z lepszych snajperek, jak dla mnie. Nie wiem jak dla innych, ale dla mnie jest taka sobie. Kupiłem ją sobie na jeden dzień. O. To jest najlepsza snajperka, jaka może być. M dziewięćdziesiąt pięć. Jedna z lepszych. Na pewno, która jest w grze. Jej nie można kupić, nawet jak ma się, nie wiem, ten maksymalny level to jest chyba czterdziesty czy coś takiego. Nigdy nie można kupić. To jest właśnie dziwne, tylko można wylosować co, co jeden dzień się dostaje takie jakby kredzi-, kredycik i za to można sobie ten, e, wykupić takie. O. Zadałem mu trochę H P. Tak biegnę trochę na tak zwaną pałę. O, i padłem. Mam też, yy, tego. O Jezu, jak on się nazywa? Nie wiem, jak sobie przypomnę, to wam powiem. E, a teraz zajmiemy się sam... O, porażka. Jak miło. Nie ma to jak czasami porażka. Dobrze, widzimy się w następnej rundzie. Dobrze, jestem już z powrotem. Jest nowa runda, inna mapa. To jest chyba... O, jestem pierwszy. Jezu, nie wierzę. O Boże, dam radę przejąć flagę z nimi. Oby, oby, dawaj, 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 dawaj. Jest, dam radę. dwieście punktów, jej. Uhu, lepiej być nie mogło. Teraz idziemy. O, to jest ta fajna mapa. Pamiętam ją. Tutaj jest zarobisty... O właśnie. Tutaj to jest najlepsza mapa dla snajperów. Jeżeli gracie z zwiadowcami i macie snajperkę, a nie shotguna, to przychodźcie tutaj na tej mapie. Tu jest najlepsze, co może się zdarzyć. Po prostu idealna miejscówka dla każdego, nawet początkującego snajpera. O, zabicie wroga. I dziwcie się, bo ta snajperka jest, e, taka am-, automatyczna bardzo.
O! Z S V D mnie zabił. O Jezu. Jaka hańba. Z tej samej broni co ja. To jest po prostu nie do wiary. Dlaczego? Dlaczego to się stało? Dlaczego? Tak jak ja się już nigdy nie zdowiemy. Hmm. Prawdopodobnie ten film będzie podzielony na dwie części, więc nie zdziwcie się, jak jedna wyjdzie trochę później. Bo to będzie normalka. O Jezu. No wychodź, kolo. Koleś, czekam na ciebie. Nie, ja nie odpuszczę. Jeżeli już to ty będziesz beksą. O Jezu, gdzie on jest? O, ale mnie ściągnął. To było brzydkie. O Jezu, nie odpaliłem sobie tego stopera. Dobra, to będziemy nagrywać. Ty... Najwyżej zrobię cięcie i tak dalej. Będzie krótszy film. To poczekajcie, cięcie i patrzę, ile nagrywam już. Więc ze dwóch. Jestem już z powrotem. Okazało się, że nagrywam dopiero cztery minuty. Hehehe. Jestem za bardzo taki monotonny. Mamy dużo czasu. Uch. Uch. Nie trafiłem ani jednego shota. Ja to jestem zdolny. O, zabicie wroga z dystansu. To jest pochwała godna mistrza. Wiem, że mnie będziecie poprawiać, że mistrza się mówi, ale dobra. U, u, ale zabicie. Asysta. Zawsze o tym marzyłem. Asysta. Me gusta asysta. Jezu. Aha, ja w ogóle tutaj wpadłem w jakieś gówno. Jezu. O dobra. Tu, no ja pierdzielę. Teraz nie będziecie pewnie się ze mnie śmiać, zająć widzów. Jak tak to nazwę, chociaż nie mam żadnej subskrypcji jeszcze. Miło by było dostać kilka tam łapek w górę. Cieszyłbym się też, gdybyście wiedzieli, gdybym w ogóle wiedział, że mam widzów jakikolwiek.
To jest już jakaś satysfakcja, że się widzi, że ma się jakichś widzów. To motywuje, uwierzcie. Jeżeli, jeżeli nawet dostanę dzisiaj albo jutro jedną łapkę w górę, to będzie więcej filmów w dzień. Nawet mogę się postarać piętnastominutowych. Ciekawe, czy byście chcieli tego. O, zabicie wroga. Jezus, nagrywanie mi o ile lepiej idzie, niż bez nagrywania. Uuu, trafienie w głowę. Me gusta. Me gusta kapusta, hehehe. Ale ja jestem śmieszny, że aż głupi. Pewnie. E, dobra, to ja sobie tutaj rzucę tego. Poka- o Jezu, dostaję, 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 nawet nie wiem skąd. O. Wow. Zabicie wroga, yeah. To jest magia. Uuu. M osiemdziesiąt dwa. Ale ile nabiłem sobie tego? Jezu, mam siedem dwa staty. O mój Boże, o mój Boże. Tylko na wizji mi tak dobrze idzie, bo nigdy w życiu bym nie zdobył tak bez nagrywania. Widzicie? Nawet nie wiedzą, że mam, wa-, mam was widzów, to i tak motywuje bardzo. Chociaż że nawet nie wiem, czy was mam. Ach. Ciekawe. Ciekawi mnie, ile, ile będę miał e, wyświetleń na filmach, jak to wrzucę. To mnie najbardziej ciekawi. Sorry, nie tyle co wyświetleń, co no w sumie lajków i tak dalej. To bardzo motywuje. Tylko nie wyzywajcie mnie w komentarzach, że ja jestem jakiś Caritas, że żebram i tak dalej. Bo nie jest tak. Może następny odci-, odcineczek nagramy z kolegą, takim jednym. E, na tym serwerze, co nagrywałem z Minecrafta, też możecie go z-, z-, zobaczyć. O, znowu zginąłem, jak miło. Więc jakby coś, to wchodźcie na serwer z Minecrafta, ja tam często gram, teraz będzie nowa edycja i będzie pro. Ech. Sorry, że mi szumi tak mikro czasami, ale jestem w tej chwili chory i mam zatkany nos. Eee. Nie lubię, nie lubię chorować.
Więcej kciuków w górę, mniej chorowania. Hehehe. Trollololo. Nie no, żartuję. Ja to nie, ro nie, nie robię tak yy, najbardziej dla subów. Bardziej to ja to robię dla przyjemności. Aha, koleś, którego się nie dało uderzyć, pro. Nie ma to jak cheaty. W grze, która ma y, zaledwie półtora tygodnia. Ale dobra. Chyba że to ja go nie trafiłem. Co też jest możliwe sporo. U. U, nikogo tu nie ma. Nie ma to jak kampić w czymś, w czymś, czym... Nie wiem nawet, jak to się nazywa po polsku, bo ja mieszkam w Anglii. A właśnie, nowa informacja. Mieszkam w Wielkiej Brytanii. Eee. Jestem prosem? Nie. Jestem zwykłym człowiekiem. Nieźle mówię po angielsku, ale nie jestem aż takim prosem, żeby znowu świadczyć, że jestem jakimś, kurde, Armstrongiem, czy coś. O Jezu. Może dokończymy tą rundę i zr... I będziemy kończyć już powoli. E, może. Jak mi się uda, to wstawię jeszcze dzisiaj. Dzisiaj to znaczy jest chyba dwudziesty siódmy, jeżeli się nie mylę. Jeżeli nie, to poprawcie mnie. Urwijcie mi głowę, czy co tam robicie. Bo ja nie lubię. Nie lubię, gdy się mylę i kiedy ludzie mnie muszą poprawiać. To jest najgo- najgorsza hańba, jaka może być. Uch. Człowieku. Uch. O, ale... O, asysta. Wow. Jestem koksem, bo mam asysty. Asysty są pro. Ile punktów? Może wbije mi nawet level. Cieszyłbym się. To byłby już piąty level. O. O, jestem trzeci z drużyny. Jezu. I najlepsze, wiecie co? Bo tylko mi dobrze idzie na wizji, tak. Dobrze, to dogramy tą rundę i może będziemy się widzieć jeszcze. Nie wiem. Jeżeli nagram coś jeszcze. Jeżeli nie, to zobaczymy się pewnie jutro. Ech. Jeżeli ktoś z was mieszka gdzieś w pobliżu północnej Walii, to piszcie. <laughs> O Jezu, Jezu. Ojej, ojej, ojej. Nie lubię tak bardzo strzelać. O Jezu. Jest. Ale się jak ładnie ustawił. Chłopak może lubi. Ja sobie przejmę flagę. Uch, czyli ktoś tu jeszcze oprócz mnie jest. Oła. Tak jest. Niestety. Jest. Ja pierdzielę, tam w rogu był. O mój Boże. Już zaraz kończymy. Już wiem, że nie chcecie słuchać mojego głosu, bo sam siebie dysuję w tej chwili. Dobrze, koniec rundy. Na razie subskrybujcie, oceniajcie i lajkujcie. Żegna się z wami mister Morfi. Pa.